Jesteś w ciąży lub masz problemy hormonalne? Czy doświadczyłaś stresu lub menopauzy i czujesz się gruba? Chcesz jak najszybciej pozbyć się obwisłego i wystającego brzucha, który ci nie odpowiada, ale nie wiesz jak? Obejrzyj ten film i odkryj trzy skuteczne sposoby na szybką utratę tłuszczu z brzucha. Uważaj na swoją dietę. Jeśli chcesz mieć płaski brzuch, musisz jeść właściwie, urozmaicając posiłki. To jedyny sposób na uzyskanie pożądanego rezultatu. Dlatego jedz pokarmy wszystkich grup i unikaj tylko tych, które powodują wzdęcia. Wybierz płatki owsiane, ponieważ zawierają błonnik. Możesz też jeść warzywa, tylko uważaj, aby nie przesadzić. Nie przejadaj się i nie jedz tłustych potraw. Jedz więcej, sześć, a nawet osiem posiłków dziennie, ale zmniejsz porcje. W ten sposób twoje ciało będzie zużywać kalorie i tracić tłuszcz. Ponadto poczujesz się lżejsza i bardziej mobilna. Zaleca się również zastąpienie kawy przygotowanymi przez siebie herbatami ziołowymi. Jedz więcej białka. Zwalczysz retencję wody, co sprawi, że poczujesz się pełna. Wzmocnij mięśnie brzucha. Nie zdziw się, że masz brzuch, mimo że jesteś szczupła. Wynika to z faktu, że twoje mięśnie brzucha są zbyt rozluźnione, w złej kondycji. Wszystko, co musisz zrobić, to dużo się ruszać. Pomoże to twojej sylwetce i wzmocni układ odpornościowy. Uprawiaj dowolny sport. Ważne jest, aby spalić kalorie, przyspieszyć metabolizm i wzmocnić mięśnie bez nabierania masy. Świetnym zajęciem w tym sensie jest skakanie na skakance. Pamiętaj, że jeśli ćwiczysz codziennie, aktywność jelit również będzie stymulowana. Ćwiczenie wspomaga również płaski brzuch wraz z błonnikiem i probiotykami. Pozbądź się cellulitu. Zdziwisz się, gdy się dowiesz, że cellulit pojawia się nie tylko na biodrach, ale także na brzuchu. Dlatego jeśli odpowiednio zadbasz o skórę, stanie się ona bardziej elastyczna, a jej nawilżenie nie będzie już problemem. Aby osiągnąć pożądany efekt, należy masować brzuch, stosować kremy antycellulitowe i pić dużo wody. Płyn w mgnieniu oka pobudzi znikanie cellulitu. Zastosuj te wskazówki i napisz w komentarzach o swoich sukcesach.